Z tej strony Szturmowiec Cx, a dzisiaj nagrywamy Pokémon Go. Jak wiecie, dawno nie było tej serii, więc no dzisiaj pokażę wam, jakie zdobyłem przez ten czas Pokémony i naprawdę sztos Pokémony, naprawdę. Naprawdę, zobaczcie.
I dzień dobry.
No, jest ze mną Oliś. Zobaczcie. I BUM! To są moje Pokemony. Są świetne, przewspaniałe. Zobaczcie, jakie potężne. Gyarados. To jest naprawdę nie do pomyślenia. To jest naprawdę nie do pomyślenia. Gyarados. Nie można w to uwierzyć. Heatran. Wszystko. Magmortar Shiny. Naprawdę. Pokażę wam teraz moje Shiny. Oj. Shiny wam pokażę wszystkie moje. To są moje Shiny. Pierwsze. Magmortar to już przedtem było. Co tu jeszcze mam? Pinsir Shiny przepotężne. Przepotężne, naprawdę. Przepiękny. Magmar Shiny. To jest to. Porygon 2. No i teraz sami sobie zobaczcie. Najbardziej mnie dziwi to. Naprawdę? Kraby Shiny? Naprawdę? Zobaczcie, jakie IV. IV, no takie średnie, bym powiedział. Ale naprawdę, Shiny kraby? To naprawdę jest jakieś dziwne. I tutaj są takie. Z Magikarpa się robi Gyaradosa, jakbyście chcieli wiedzieć. No dobra. Złapiemy sobie tego Charmandera. Mam naprawdę mało bali, mam tylko 13 bali, więc muszę być ostrożny. Muszę być naprawdę ostrożny. Oj. I teraz.
Wpadajcie na mój kanał. Naprawdę. Warto. Dobra. O Boże, jak ja to... Nie, dobra, nie będę marnował bali, naprawdę. Przepraszam, ale nie mogę. Naprawdę nie mogę, widzowie. To jest Rhyhorn. Przepotężny. 86 candy do niego mam. Łażę czasami po okolicy. Więc... W shopie mam bardzo dużo monet. 398. Masakra. Możemy sobie kupić coś. Tylko zobaczmy, co jest. I naprawdę nie pamiętam, w jakich co jest cenach. Aha. Dobra. Wszystko tutaj naprawdę drogie. Naprawdę. 6 Max Revive. 300. Item bag. Pokémon Storage. Możemy sobie kupić item bag. Kupimy. Będziemy mieli więcej miejsca. A 200 monet właśnie poszło. Więc wow. Właśnie mamy 198 monet w tej chwili. 198 monet. Dobra. Się nam zwiększyło, że mogę mieć więcej Pokémon. Co? Aha, tutaj? Co? Ej, dobra, naprawdę tego nie rozumiem. Chciałem, żebym miał więcej Pokémonów mógł. Ja ci 200 monet zmarnowałem. Masakra. Zobaczcie, potężne. Tyranitar. Naprawdę przepotężny. Możemy go nawet ulepszyć. Bo mam 20 candy do niego. Naprawdę. A na ile będziemy mogli go ulepszyć? Okej. I boom! Właśnie mamy Pokemona 3000. Wow. Przepotężnie. Ja cię. Przepotężnie, naprawdę. Przepotężnie. Mój pierwszy Pokemon 3000. Wow. Naprawdę.
Więc naprawdę bardzo dobre Pokemony. Zobaczcie! Garchomp. Nie wiem, jak ja go zdobyłem, nie wiem. Garchomp. Tak go się trudno zdobywa. Tyle rajdów na Garchompa robiłem. Naprawdę. No Gibra znaczy się. Kurde, nie chcę kasować. Mam Heatrana, Joltik, Pinsir, Exeggutor. Jest naprawdę. Naprawdę. O. Darumanitan. Piesowina. Tingle. Lucario to najlepszy bijący Pokémon. Pokémon Go. Naprawdę. IV bardzo dobre. To najlepszy bijący Pokémon. Sobie go nawet ulepszymy. 27 tysięcy Stardusta właśnie poszło. O jacie. Och ja cię walę. 27 tysięcy Stardust. 140 tysięcy Stardusta tylko mam? Oh no. Oh no. Oh no, oh no, oh no, oh no, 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 no. O nie. Laprasika mamy. Żebym... Nie będę go ulepszał, bo chcę mieć go w lidze. Do 1500. Ale to sobie tak ulepszymy. Bo chcę, żeby był w lidze 1500. Tak to będę go używał. Więc coś się zrespiło. Słyszałem. Makuhita. No shiny. No. No shiny. Naprawdę. No. Więc. Nie wiem, 12 incensów. Zobaczcie. To jest piękne. 12 incensów. 10 bardziej naprawdę. A tutaj malin mam dużo raspberry. Połapiemy Pokemonów. Nie ciebie chciałem. Ciebie chciałem. Nie. Dobra. Ej, zobaczcie. Pa ile CP. Patrzcie, ile CP. Boom. 2303. Boom. Wiecie, skąd wiedziałem, że ma dużo CP? Bo on zawsze ma dużo CP. Hehe. On zawsze ma dużo CP. Z 2000.
Więc naprawdę, jak go zauważycie, to go łapcie. U początkujących to on ma z 1000 CP, no ale Ivy takie. Co tam?
Mogę ci coś powiedzieć?
No co chcesz?
Tylko na ucho.
To zaraz się widzimy.
Ble, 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 ble.
Jestem już. O, zauważyłem, że będzie mega raid. Ale dzisiaj sobie rajda niestety nie zrobimy. Bo sami nie damy rady. Jeżeli będzie na dwie główki, to powinniśmy dać radę. I zależy na kogo. No ale na mega raid jest. No.
Mega rajdy są ciężkie.
No.
Mega.
Santandela łapiemy. Tylko że mam mało bali. Masakrycznie mało bali mam. Naprawdę. Z tymi balami to nie wiem, co ja mam zrobić. Jak zdobyć te bale. Po prostu nie wiem nic. Nic nie wiem. Aha, świetna Ivy, dobra. Świetna Ivy. I po. Tego kraby sobie złapię. Którego mam shiny. Oj, którego mam shiny. I się właśnie dziwię. Jak może być krab shiny? Naprawdę? To jest takie trochę bardzo dziwne. Naprawdę dziwne to jest. Ivy? Aha, świetne. Zostawimy go sobie. Zostawimy go sobie. Fajna Ivy, zostawimy. <laughs>
Jednak skasujemy.
No, teraz Makuhitę złapiemy. Czary, mary, hokus pokus. Nie wal we mnie, bo będzie...
Bokus?
O kur... Jezus Maria, bale teraz. No, <laughs> dzisiaj sobie nie łapiemy. Zaraz kończymy odcinek. Boże, z tymi balami naprawdę. Masakra. Jeszcze się wydostań może. No. Dobrze. Chociaż tyle wolności mi dał. Chociaż, że odbijałeś wszystkie moje... No, takie słabe Ivy, a tak się... Co ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Dobra, tego ostatniego bala zmarnujemy. Nie. Świecie okrutny. Wow, great. Fajnie, great.
O, jakie złapany, niemożliwe. Niemożliwe, złapany. Dobra, Eevee. Tak średnie, trochę takie bardzo słabe. Co ja wam jeszcze mogę tu pokazać? Pokédex. Pokédex to raczej niektórzy wiedzą. Tutaj są Pokemony, które mam odblokowane. Dobra. O, zawalczymy sobie. Na battle. Tutaj możemy walczyć z innymi. No to jeszcze zrobimy sobie. Okej. Master Legu. I swoimi najlepszymi Pokemonami. Czyli tymi. Nie ma znaczenia, jak ma mało HP. No bo i tak będzie całe, jak będę walczył. I tak będzie całe. Okej, już jest jakiś gość. To kto wygra? Wtedy dostaniemy malinki, ale wolałbym potiony. Naprawdę. Oj. Dobra, Tyranitar. Serio? Santander? Wow, ale dobry. A nie, Sabok. 1500 CP. Ale słabiak. Ale słabiak. Ult! No przecież ja używałem ulta. A dobra, gówno. Wiem, że zrobiłem źle. Przepraszam, ale muszę. O nie, bo miał czerwone, co dobrze zrobiłem. Teraz zmieni. Teraz zmieni Pokemon na 100%. Ale lag.
Znów.
O dobra. Poddał się chyba. Poddał się. Ha! Poddał się typo. Ale beka z niego. Ale z niego beka. Wow. No nie musieliśmy się wysilać. Ez. Po prostu Ez. 6 na 50. Wow. Next battle. Nie, chcę wyjść. I dostaliśmy. Tak jest. Wow. Wow, srebrną malinkę dostaliśmy. Ale fajnie.
O, tutaj są G, A. Tak, na to chcę. A na co chcę walczyć? Jak? Battle? O co tutaj chodzi? Nie wiem, o co tutaj chodzi naprawdę. Oj, nie wiem. To chyba będzie ostatnia walka. I żegnamy się. Będzie do kolejnego odcinka. No ale jeszcze się odcinek nie skończył, więc... Aha, on jest naprawdę dobry. Co? Oj! A ja się Gallardosa ma. Ja. Nie graj. Czy jeszcze użył? Metagross mu nic nie... Naprawdę. Nie wiem, czy mam się poddać. Chyba się poddam. No, co ja tu mogę powiedzieć do tego typa? No, Gallardosa ma.
Mama.
Gallardosa ma. No co ja mogę temu typowi powiedzieć? No, dobry jest. 3175 CP Gallardo. No dobra, chyba się poddamy. No dobra, nie będę mięczakiem. Chociaż wiem, że i tak nie wygram. Chociaż wiem, że i tak nie wygram. What? O. Co? A Tyranitar mu coś zrobi? Halo. O. Chyba on coś robi Tyranitarowi. Nie, dobra, naprawdę. Jezu, ile on... Nie, dobra, co ja tu mogę powiedzieć? No naprawdę, co ja tu mogę powiedzieć do tego typa? Naprawdę, sztos gracz, pierwszym Pokemonem mnie pokona. Zobaczcie, ile ja mu zadałem.
No bo to jest Gallardos, Marcel.
No i tak Giratina tu nic nie zrobi.
No. Ja cię, ale jestem noob. Noob, ny o oby. Tak to nazwę. Ny o oby. Nob jestem. Noby. O Boziu. Masakra. No. No co ja mogę powiedzieć? No. Żegnam się z wami. Do kolejnego odcinka. Będę się z wami pożegna. Elo!
Elo!
Elo!